Noisy, noisy.
Okej, najlepsze jest to, nawet nie czułem, że on wziął. Witam w dziczy na końcu świata. I jak się okazało, kurczę, bo nagrywam ten wstęp chwilę po tym, jak zacząłem łowić. Na końcu świata też są klenie, jak widać, bo chyba to nie był pierwszy rzut, ale jeden taki powiedzmy z pięciu rzutów pierwszych na pierwszej bani, albo na pierwszej bańce, jak powinienem powiedzieć bardziej, buniorku. Yy, udało mi się złowić takiego klenia powyżej czterdziestu centymetrów. Tak myślę, że czterdzieści do czterdziestu pięciu myślę, że miał maksymalnie. I kurczę, lepiej mnie ta rzeka przywitać nie mogła. Tylko pytanie, czy uda się coś jeszcze tutaj złowić, czy to nie będzie klątwa pierwszego buniora. Ale mam nadzieję, że będzie ok. Łowimy dzisiaj na... Głównie będę starał się łowić na przynętę od Tomka Świderskiego. Tutaj jest szewczyk. Szewc dokładnie. I zobaczymy, co się będzie działo, bo mam nadzieję, że będzie spoko. Będę musiał się zwijać, bo tu za chwilę krowy będą pewnie pędzić. Jesteśmy nad mega klimatyczną rzeką. Yy, tak naprawdę wyjazd ten planowałem chyba już z dwa lata. Yy, byłem tutaj raz z moim tatą, jednak wiadomo, jak się łowi na takiej rzece we dwóch. Dzisiaj postanowiłem zaryzykować i przyjechałem tutaj, bo są ostatnie dni sezonu pstrągowego. Zaryzykuję i podejmę rękawice, póki jeszcze mam czas, żeby tutaj przyjechać na cały dzień i zobaczymy, co z tego wyniknie dalej. Na pewno już jestem zadowolony, bo jeszcze tu nie złowiłem ryby, a to jest całkiem fajna pierwsza ryba jak na taką rzekę. Także już nie gadam więcej, idziemy łowić. Heju. Okej, zaczynamy od mocnego akcentu i od strasznej głupoty, bo nie włączyłem nagrywania kamery wcześniej. No, złowiliśmy ładnego klenika na przynętę od Tomka. Takiego oto szewczyka. Jest ładnie. Ładny start dnia ogólnie. Bałem się, że nic nie złowię. A taka rybka ładna. czterdzieści ma na pewno luźno. Też tam jakieś zdjęcie jedno cykniemy.
Coś pływa. Rzeka, jak widać, żyje, jest pełna rybku tutaj. Ale ja już będę cicho, bo idę tutaj super miejscówkę pod klenie. Naprawdę super miejsce pod klenie. Ha. To jest właśnie problem, kiedy łowi się i widzi ryby. Wyszedł mi taki kleń znowu, taki pod pięćdziesiąt centymetrów. I co zrobił Krzysiek? Nie wytrzymał i przyciął, a ryba uciekła. Jest. Co to jest? Pstrąg? Kleń. No nieduży. Czy nieduży. Fajny jest. No tu się chyba dzisiaj wyszarpię z tych kleni, tak czuję. Ale ryby tutaj są strasznie waleczne i to jest super. Ja, to jest chyba miazga, co się tutaj dzieje, naprawdę. Proszę, taki klenik kolejny. Idź.
A i to boli najbardziej, bo psujemy sobie miejscówę teraz. Ale niestety plus jest taki, że już wyciągnąłem rybę z tej miejscówy, więc zawsze to jest jakieś pocieszenie. To są jakieś śliwki czy coś? Kurczę. Kolejnego klenia nie nagrałem. Jestem zły na siebie, nie? Już złowiłem drugiego klenia, którego nie nagrałem i nawet nie nagrałem teraz wypuszczania. Kurczę, no. Jestem głupi strasznie. A tu praktycznie, no dosłownie co rzut mam rybę, nie? Więc musimy zobaczyć. O, jest duży kleń. Aj! Normalnie widziałem, jak się wypiął w wodzie.
Zwróćcie proszę uwagę na to, jak pracuje plecionka w trakcie zwijania przynęty. Ryba ze względu na to, że była duża, a przynęta stosunkowo mała wobec niej, nie uderzyła w przynętę mocno. Po prostu zassała ją i zaczęła z nią płynąć jak gdyby nigdy nic. Ej, najlepsze jest to, nawet nie czułem, że on wziął. Poszedł z tą przynętą. O kurczę. Normalnie idą mi dwa klenie za przynętą. Patrz, dwa klenie mi idą za przynętą. Nie? Ale to jest ładne, to. Patrz. Patrz, normalnie mi wpływa do podbieraka drugi kleń. Wow. Ale na szczęście się udało wszystko ok. To w ogóle była niezła akcja w czasie holu, bo kurczę, dobra, już nie będę gadał, tylko cię ładnie wypuszczę. Jesteś w takim troszkę mule. Taki to klenik. No w sumie nie jest duży, ale był grubiutki, nie? Więc y, jeszcze ładnie tu postaram się napowietrzyć. O, będzie chyba ok wszystko. Spróbujmy tu właśnie połowić za pstrągiem, bo jestem ciekaw, czy on tu żyje w ogóle. Woda jest chłodna. Coś powinno być na dnie. O kurczę. Konie.
Cudowna rzeka. Z takiej rzeczki taki okoń. Cudo. Idź, no. Kolejny konik. Ten już jest malutki. Czy malutki, no. Malutki. Wow. Wiecie, to jest generalnie piękne tutaj, że człowiek jest sam ze sobą. No i jakieś tam ślady bydła są jeszcze, ale <laughs> jest coś naprawdę super. I polecam każdemu spróbowania czegoś takiego, bo to jest całkiem inny poziom wędkarstwa, wiadomo. Ja się trochę czuję tutaj jak na karpiach w Holandii na ten moment, ale wiadomo, tutaj już poszedłem w górę. Kilka tych basenów było słabszych, nie było tak ryb, więc też mogę po prostu gadać głupoty. Ale miejsca są piękne, naprawdę. Fuh. Tylko zobaczcie. Się czuję jak w Stanach. No siema, zmieniliśmy jeszcze całkiem lokalizację. Teraz jesteśmy w kompletnej dziczy i tu żadnych domów już nie ma. Założyłem też czapkę, bo się powoli robi ciepło. Zjem przyrządzone przeze mnie kanapecki i możemy jechać dalej. Czas na zmianę taktyki, bo jesteśmy na takim kurczę odcinku szybkim tej rzeczki i takim, że ciężko jest cokolwiek obłowić. Dlatego teraz założymy takie główki jakieś tam. <laughs> Niestety nie są to przynęty Tomka akurat, bo przynęty Tomka to są te twarde, nie? Tam podlinkuję sobie w dole, jakby ktoś był zainteresowany. I no ciężko byłoby nimi coś obłowić sensownie, tak jak tu widzicie, jest ten taki dołecek. Tutaj spróbujemy. No. Ale już jest dużo. Skurczybyki. Może, może być.
To jest właśnie... Hmm. To jest najlepszy moment, jak się kleń zobaczy i właśnie teraz uciekł na przykład, bo zacząłem mówić, ale... O, jest kleń. Jest klenik. To jest ładny kleń. Jeden z tych większych. Podejrzewam. No, jest całkiem ładny. Bym powiedział mega ładny. Coś fantastycznego, nie? Oto boleń! Okej. Ale jesteś piękny. Piękna ryba. Niech teraz ucieka. Piękna ryba. Niech teraz ucieka. Czekaj.
No, jak nie patrzyliście, to taki okonek się trafił. O, piękny kleń ucieka. Czyli się przechytrzy, przeliczyłem się niestety. Rozładował mi się powerbank już niestety. Strasznie szybko. Chociaż z drugiej strony ja tu jestem gdzieś nie wiem od której. Uff. Więc mo- mogłem się spodziewać, że tak się skończy, ale jestem zachwycony tym wszystkim, co tutaj odnalazłem. Naprawdę. To wystarczy pokazać w obiektywie, ale szkoda, że nawet tutaj są jakieś puszki po piwie. Nawet nie wiem, czy tu jaskółki nie mieszkają w tych tutaj kurczę norkach. Po coś fantastycznego. O. Coś skacze. Na ten moment szkoda mi jedynie, że nie spotkałem pstrągów. Nawet jakichś takich narybków nie widziałem, więc nie wiem, jak to wygląda z tym sytuacja. Widziałem, że niestety masa dopływów tej rzeki wyschła. Więc yy, nie wiem, czy klej mu robi tutaj po prostu zbyt dużą konkurencję. Nie wiem, jak to nawet ubrać w słowa. Yy, że no, muszę niestety kończyć, bo chciałbym zostawić jeszcze trochę kamery, bo jadę w jeszcze jedno miejsce, mam trzydzieści procent, więc to jest jakieś piętnaście dwadzieścia minut nagrywania. Także do zobaczenia, hej!